Witam, witam, dzień dobry, niech nas na śniadanie zjedzą bobry. Z tej strony RPG Nerdos, a to jest Kingdom Two Crowns. Jeżeli macie flashbacki z pierwszego odcinka tejże gry, to się wam nie dziwię. No bo zaczynamy od nowa. Co się stało? Poszedł się rąbać dysk. I wszystko poprzepadało. No ale cóż, no pozostaje po prostu powrócić do tej gry, zacisnąć zęby i samotny monarcha niesie koronę do nowej krainy. Więc mamy takiego gościa sobie tutaj. Zapewne pamiętacie już tą grę, ale cóż, mała powtórka się przyda, nie zaszkodzi. Postaram się zrobić pierwszą wyspę. No i zobaczymy. Koń zadycha już się zdyszał. Zapalmy ognisko. Wzywamy. No i budowniczy. Zbuduj mur. No i super. Tylko co teraz? Stań tutaj. Proszę bardzo. Atmosfera tej gry jest wspaniała. Już dawno zapomniałem, jak to jest w to grać. O, rety. Bo oczyścić ląd musisz wyciąć drzewa, ale to będzie ci kosztować więcej niż monety. Nie wiem, co to oznacza. Może jakieś nowe zagrożenie? Dobra. Musimy trochę poczyścić lądu. Gorzej, że tutaj tego nie możemy zrobić. Widzę, że tu idzie handlarz, gość, który nam trochę pomoże.
Tu widzę molo. Tu jest statek. I co dalej? Co to jest? Nie mogę tego nabyć. A szkoda. Może gdzieś znajdę jakieś klejnoty, ale nie wiem. No zobaczymy, zobaczymy. Tu chyba kasa. Ta. Tutaj mamy tylko klifowy portal. No nic, to się wracamy. Nikogo tu nie zwerbujemy, bo zapewne chciwcy nam ich rozbiją od razu. A szkoda by było. No cóż, póki co wędrujemy z powrotem do bazy i co? Podziwiajcie przyrodę. Nie, ale serio, przyroda to jest fajnie narysowana. To są takie dziewicze knieje. Szkoda, że trzeba to wycinać, aby coś zbudować, ale no coś za coś. W ogóle ona kazała nam zbudować po lewej stronie, a to po prawej nam potrzeba linii obrony. No rozbudujmy to sobie. Nam na razie trzeba łuczników. Wytnij, wytnij, wytnij. I zobaczmy, co można tu zrobić. Póki co to jest spokojnie, więc czemu nie? Można się trochę... Aha, dobra, jednak idą z tej strony. Miałem małą nadzieję, że nie, ale... Cóż. Pewnie tam jest jakiś portal. No nie. Ty się lepiej, gościu, pośpiesz, bo... Zdążę, zdążę.
Na razie nam styknęła ta niewielka linia obrony, ale nie starczy nam to na długo pewnie, więc trzeba w pośpiechu się rozwinąć. Monet mamy dość, ale przydałoby się nam trochę klejnotów. To co to jest za posąg? Nie, kosztowny. Nakarmimy. Konia za dychę, żeby się nam nie skończył. Zobaczmy, czy się nam uda ich dociągnąć. O, to co za miejsce? Wszystko klejnoty kosztuje, a nigdzie ich nie ma. Nie no, monety to nie jest zła sprawa. Wszystko za nie kupisz, ale... Aha. Tutaj mamy dok. No to nie, to ja się cofnę. Chyba nie potrzebujemy na razie się pakować w większe kłopoty niż już mamy. W sensie te sprawy z chciwcami i tak dalej. Może uda nam się jeszcze zwerbować przed zachodem słońca paru gości po wschodniej stronie naszej bazy. Miejmy nadzieję, że tak. To by się przydało wyciąć, ale na razie nie zdążymy tego już ogarnąć. Zróbmy to. Ja go przegapiłem, no to ładnie. Dobrze, że ten obóz jest blisko, oni jeszcze zdążą dotrzeć.
O, dzięki, jak miło. Najfajniej by było zdobyć jednorożca, bo jak może pamiętacie z mojego nagrywania Kingdom New Lands, to co, to praktycznie... Nie, nie potrzebuję budowniczych. Potrzebuję łuczników. Chociaż nie, budowniczych to ja potrzebuję, bo ich jest mało. Ledwo zdążyli. Czemu ten mur jest taki zrąbany? A nie wiem, za dnia go pewnie naprawią albo coś. Tutaj też widzę jakiś rąbnięty ten mur. Co to za robota? Co możemy tu jeszcze zbudować? No dobra. A, tak, racja. To ten gość, co nam pieniądze produkuje. To nie mam co kręcić nosem na niego. Ogarnijmy sobie okręt, póki nas stać. Chyba wszystkie części nam się zrobiły. To dobrze. Dzięki. Szkoda, że te lasy muszę wycinać praktycznie pod wszystko, pod łowczych, pod bazę. Bo naprawdę fajnie wyglądają, a zresztą sami pamiętacie, jak skuteczni są łowczy w polowaniu na jelenie, więc trzeba po prostu im pozwalać polować na coś łatwiejszego. No. O, nareszcie oddał.
Wytnijmy to, aby było więcej zajęcy. No i może przy okazji więcej żarcia. Znaczy nie żarcia, pieniędzy. Wszystko tutaj jest grą o kasę. No może poza tym koniem zadychę. A skoro już o tym mowa, to może powinniśmy jemu dać jakąś nazwę. Startujące konie. Jedyne imię, które mi przychodzi do głowy, to Zadyszka. Ta, niech będzie Zadyszka. Każdy koń startowy dla nas to jest Zadyszka. Bo jedyne co robi to... No może nie tak, ale... A wiecie, o co mi biega. Przydałoby się wieżę zbudować wreszcie. Zwiększmy nasze siły. A co z tym okrętem w ogóle? A, on już gotowy. Szybko to poszło. Zapomniałem, że to jest wyspa tutorialowa. No i nasza zadyszka już się zdyszała. Nawet nie ma o czym mówić tutaj. O, dzięki. Jak miło. Się przyda. No, w sumie możesz mi wypłacić. I tak nie zgromadzisz za dużo. Te monety tutaj są.
Teraz pytanie, co z tą łodzią? A, dopchaliście ją tutaj. A tu mogę dać sygnał chyba po prostu, żeby się zbierać. Na razie tego nie zrobimy. Nie oszukujmy się, jest nas bardzo mało. I to raczej nie jest armia, z którą bym wolał zaczynać następną wyspę. Chociaż w sumie ta druga wyspa też takim wyzwaniem dużym nie jest to. Oni już lezą, dobra. Nawet nie miałem czego szukać. Nie, myślę, że chyba spokojnie możemy tą wyspę opuścić i na następną się wybrać z tym, co mamy. No bo w sumie co, nam tam nie wiadomo ile chyba nie potrzeba. O, a zadyszka już się zadyszała i... Mamy 3 robotników. Łuczników 6, 7, 8. Nie jest za mało, ale... Dobra, zwerbujmy jeszcze 2 gości. Są tutaj. Są. Nie, jest tylko jeden. No to bierzemy tego jednego. Zapakujemy na statek i się wynosimy.
Przy spokojnej muzyce się zabieramy i zobaczymy, co dalej. No. Czy to jest to, co ja myślę? Tak, to jest to, co ja myślę chyba. Zwerbowałem właśnie lud na wypłynięcie. Tylko tylu? Nie było was więcej? Czy ja za każdy oddział muszę zapłacić? No ja chyba nie mogę więcej wziąć, na to wychodzi. Goście sobie na luzaku idą. Ja chyba nie mogę więcej wziąć bez tych rycerzy czy coś. No dobra, to się po prostu zwijamy i co? I myślę, że to będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że tym razem już na drugą wyspę sobie ruszymy. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, mimo to, że to była powtórka z rozrywki. No, zapewniam was, że Kingdom Two Crowns ma więcej rzeczy do zrobienia niż New Lands i to nie jest ciągła ucieczka chyba. Tak mi się wydaje. Ale zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego razu. Cześć!